Zachodnia Anglia, wywołanie ogólne.
Oskar.
Tam trójeczka taka, trójeczka, no to się u mnie dopiero otwiera. Andrzeja tutaj słyszałem przed chwilą ciebie wołał, nie wiem, czy mu odpowiedziałeś, czy nie. No, ale jest taka trójeczka, a modulacyjnie na piątkę, jesteś czytelny, zrozumiały, także fajnie to idzie, z Gwoździa też ładnie słychać, także, także pięknie. Udanych tam wakacji życzę, mikrofon do ciebie.
No dzięki, Oskar, dzięki. Teraz doleciało wszystko w stu procentach. No, no tak czekałem na tą łączność, <laughs> powiem ci. Także udało się. Pozdrawiam również serdecznie.
No, ode mnie seteczka, ode mnie seteczka, także tam, e, tak to wygląda.
Tutaj wychodzisz u nas w Kutnie, Kutno. Także jeszcze raz mówię, y, zero dwadzieścia cztery Papa Tango. To jest mój sygnał. Bardzo ładnie w Kutnie wychodzisz.
Pozdrawiam Kutno serdecznie, siedemdziesiąt trzy.
Pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy dla Ciebie i, i, i tych dobrych, dalekich, stabilnych y, propagacji.
Dzięki jeszcze raz. Tu się otwiera propagacja na częstotliwości dwadzieścia sześć Mike Lima dwa siedem cztery osiem, północno-zachodnia Anglia.
Marek, Marek, Jelenia Góra. Uwaga, Marek, Jelenia Góra.
Chyba nie odbiera mnie.
jeden sześć jeden Mike Lima dwa siedem cztery osiem, północno-zachodnia Anglia. Moje imię to Dawid.
Dawidzie, czy odbierasz kogoś?
Dzień dobry, Dawid.
Krajewa, te warunki falują w tej chwili. Posłuchaj teraz mikrofon do ciebie, wołaj, może, może się złapiesz.
No bardzo dużo stacji słyszę teraz polskich. Tam dzień dobry dla kolegi.
A tu kolega, kolega z Anglii, czy
Witam serdecznie, piątka, piątka, bardzo ładnie.
Oskar Sierra cztery dziewięć dwa, operator Mirek.
Piątka, szóstka dla kolegi przed chwilą, bardzo mocny sygnał.
No, u mnie też.
Super, witam. Doleciałeś do Kluczborka, Opolskie.
Także, no, tak to wygląda.
Kluczbork, czy Kluczbork Opolskie, bardzo ładnie. Piątka, siódemka, północno-zachodnia Anglia i operator Dawid.
Whisky Golf Charlie zero trzydzieści dziewięć, z tej strony operator Rafał.
Poszło.
Rafał, bardzo ładnie. Mój znak to jeden sześć jeden Mike Lima dwadzieścia siedem czterdzieści osiem, dla przypomnienia północno-zachodnia Anglia. Bardzo ładnie.
I wzajemnie, bardzo fajnie to idzie.
No zaczyna się coś otwierać tutaj na Polskę.
No, to może coś się uda pogadać wieczorem.
Dawid, daj może na czterysta piętnaście.
Przechodzę na czterysta piętnaście.
No, ja jestem, jestem.
No jestem, odbieram. Piątka, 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 szóstka.
No, tam na monitorze nie będziemy tak gadusiać, nie? No, tylko tak zapytam, z jakiego tam sprzętu nadałeś, tak się, się spytam.
Z jakiego radia? To jest R C I dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt, w sumie ostatni wypust tego radia z negatywnym wyświetlaczem. I stówka idzie z K L A dwieście trzy P.
A antenka jaka jeszcze?
Jeszcze raz powtórz.
E, mówię, antenka jaka u ciebie tam bazowa?
Sirio G P E dwadzieścia siedem, założona wczoraj dokładnie, taka że świeża stacja.
No, to wiesz,